Cześć, w tym filmie wraz z moim kolegą Karolem będziemy grali rewanż serii Dragon Race. Ta seria polega na tym, że jak staniemy na jakimkolwiek bloku, to dostajemy go do ekwipunku. Jest jedna zasada. Gdy zdobędziemy bedrock, nie możemy nim nic zamurowywać. No, z wiadomych przyczyn. Gdy się znajdziemy, możemy się bić. Wygrywa osoba, która pierwsza zabije smoka i wejdzie do portalu. A teraz już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. No to zaczynaj.
Yy, dobra, no to trzy, dwa, jeden, start.
Cztery. <laughs>
Mm, O nie, co ja odwaliłem? Jezus Maria. Głupie się go...
Czyżbym znowu miał lagi? Bo to pewnie jest przez O B S, bo mi strasznie dużo tego zżera, procesora i... O Boże, jak wpadłem.
Dobra, nie tak słabo grę, grę zacząłem, że nie, trzeba od nowa nagrywać.
No ja tak <laughs> w trakcie. Dobra. Szybciutko, szybciutko. Szybciutko, szybciutko.
Dobra, to i jedzonko, git.
Dopiero Stone Age gość. Dobra. Tak, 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 tak.
O, jakie fajna rzecz.
No u, u, u. Też mam fajną rzecz.
Pewnie to samo znalazłeś, zaraz mnie szkryta z pleców.
No jak to samo znalazłem i to robię, no to o. No to chyba... Wiesz. Nie dam ci kryta, bo jestem zajęty.
No tak da się przepalać? Ty, dawaj. Nie, tak się nie da przepalać.
Co?
Ale wszystko.
Czego? O, dużo bloków. Dobra. Gościu. Szybciutko. Co tu? Dobra, trzeba szybciutko się tak oto uzbroić.
No i dawaj, no ostatnie żelazo przepalaj.
Dobra, pokazał się achievement. Ja już do netheru chodzę.
Bez jedzonka.
No właśnie, nie? A ty masz jedzonko?
No, gościu.
Nie mam jedzonka. Chwila.
Musiał to być creeper, no nie mógł to być szkielet, no serio.
Idealnie.
Dawać szkieleta.
To jest taki, wiesz, cave'ik. O nie, bo ja właśnie nie wziąłem żadnego żarełka.
Tych szkieletów jest tu miliard, z, ten, za botem cię strzelają, a teraz nic, żadnego szkieleta.
A takie zawsze, gościu, czego ty oczekujesz od tej gry?
No żadnego, no nie mogę.
No, dlaczego to oczekujesz? Przepraszam bardzo. Co jest? Jezu, myślałem, że znowu jest jakiś lag i mnie... Żeby znowu nie być pod obsydianem. Dobra. Bo ja już wiem, dlaczego tak się stało, że byłem pod obsem.
No i pewnie, że nie dropnął tego, czego chciałem.
Dobra. Teraz trzeba na spokojnie, aby znowu pod tym obsydianem cholernym nie być. No, a to jest...
No typowe, żadnego szkieleta. Zawsze się od nich można
Można wywalić.
posrać się teraz.
No tak. D- dobra. X D. X D. Nieprawda. Nieprawda. Nie mam diaksów.
No co se na X-rayu ciśniesz?
Co? Co jest? Co? Skąd?
Eczko.
Skąd niby? Nie mam diamentów.
Z bagienek.
No. O kurde. Ale dogadamy. Dogadamy. No.
Eee, co to ja tak się nie bawię na granicy szank.
O Boże, łopatę zero, ale dobra, stać mnie. Stać mnie na łopatę.
To powiedz, na ile bloków jest ten. Są diamenty.
Co? Ale mnie nie ma na bagnach.
Nie chcę.
No to... To bardzo możliwe, że ten...
To wylej wodę, wodę i zobacz, jaka jest.
Że... Jestem już...
dziesięć procent. Dobra.
Na bagnach. Okej, to nie ma nic. Ja! Jak ten szkielet... Uuu, jedzonko! Było w tym. Taka fajna jedna rzecz. O, idealnie, za pierwszym razem.
Aha, minecrafta masz, no to fajnie. No to ja nie miałem szans to masz za dobre rzeczy.
No, mówiłem. Kolejna skrzynka! Uwaga, co w tej skrzynce? O, nice. Jezu. Jezu!
Cicho. I czemu to musi być redstone?
Tak to się robiło? Tak.
Co jest? No.
O!
Zaczynałem.
Kurde.
Dobra. No zaraz będziesz mieć, o kurde. No też tak uważam. Dobra. Pog. Eee, teraz w takim razie tak sobie ro... Nie, nie robię. Co jest? No co? Dobra. No co?
Jest!
No co?
Jest! Dobra, po to chciałem. Tylko po to chciałem wchodzić do Netheru. Git!
Po co?
Czyli popałeczki i perły.
O.
I widzę już bastion i fortecę.
No ta. Ile nie?
O!
Ile mobów?
Okej. Dźwięku.
Dobra, mam dwie nawet. Jezus. Okej, tyle potrzebuję. Dokładnie. Na takie coś. No i pog, mam żarcie, mam żarcie w tym momencie. Mam dużo jedzonka. O Boże, gościu, na diamentową motykę zrobię. Zombiak miał na łapce Fire Aspect.
Dobra.
O nie.
Żarcie można sprintować.
Ile? Sześć. Kurde, za mało. Po co ja tyle mączki zrobiłem? Tylko tyle mi wystarczy. No i co? A, dobra, tu jest więcej tego. Myślałem, że już...
Ja nie, nie umiem trafiać w ekwipunku serio na to, no ja nie mogę.
No i jedzonko. Tak, tyle. No, za mało. Sobie jeszcze więcej tego dorobię tu.
Pa, pa, para, pa, pa, pa.
Dobra, idę do ciebie. Wystarczająco nawet.
Mm. Co?
Chodź tu. Nie!
Jest!
Nie, nie mam...
Boże jedyny!
Chodź tu.
Rzuci... Nie.
Co wyrzuciłeś?
Ej.
Co siekierę wyrzucić? Co ty wyrzuciłeś?
Nie! Jezus Maria.
Co jest?
Nie! <laughs> I co ty robisz?
A, bo ja płynę.
<laughs> No nie, no co ty?
No co?
Tak!
Nie no, jest!
Nie! No czemu trzy?
Jest! O Boże.
Jak? Chodź tu. <laughs> Jak się za tobą kurzy w ogóle. Czemu ja mam tak mało F P S-ów? Dobra, muszę potem sobie zoptymalizować coś. Dobra, dwóch potrzebuję. <laughs> Okej. A.
<gasps>
No co? Jakim cudem?
O Jezu! <laughs>
Jakim cudem? Przepraszam bardzo.
Dobra, ja bloczków potrzebuję.
Okej, nie wiem jakim cudem nawet. Co ty myślisz, że będę wody? Z wodą nie mam, gościu.
<laughs> No tam dorzucisz to na pewno.
Ło!
O, ło, ło!
<laughs> Ło, ale że teraz znowu z dwóch kratek prawie zginąłem? No to fajnie, że... Z...
Ja, no tak.
Fajnie, że z dwóch kratek znowu spadłem i zginąłem prawie. Nie dorzucisz tu. Mhm.
Ta jeszcze wyżej.
Co?
Ja niechcący zeskoczyłem.
Jo!
Jezus Maria.
Jaki tryhard, gościu, boat skilla robisz?
Boże jedyny. O Jezu, co ja odwaliłem.
Ta? No bo ja dostanę free. Załamanie nerwowe. Nie no.
No i nie, nie działają łódki na tym serwerze.
Co jest?
Jezu, bicie się pod wodą to jest patologia.
<laughs> Dobra, chodź tu. Dobra, go dostałeś kryta. Ja też dostałem kryta.
No nie, no to się baguje. Nie, nie gramy na tym serwerze, no.
<laughs> Ja i tak cię nie gonię, bo ja pierdzielę, ja miałem stra taką strakę, gościu. Jestem w tym secie. Nie no, te siekierki. Zbugowałem się. A, dobra, żyję.
No właśnie.
Jest!
Nie!
Nie. Czy ty masz...
A, dobrze, że zrobi.
Nie, ja naprawdę...
Dobrze, że zrobiłem pięćdziesiąt płytek.
Jezu, tobie pół serca zostało. Ja pierdzielę, nie wierzę w to po prostu, że... Znowu, mogłem cię jednak hitować z siekiery, a nie z miecza.
O Jezu, jak dobrze, że ostatnia deska mi została.
Czy... Lag był!
Też.
Jezus Maria.
No.
Karol wygra.
No, tak średnio mam. On ma diamentowy set, ja mam żelazny.
Fredka wygra! Fredka! Nie no nie.
Nie dorzucisz!
<laughs> Jakbyś teraz spadł, to by było.
Tak, jakbym zginął jeszcze od upadku. Nie, dobra, goście. A wiem, co zrobię.
O ta, od wody. Od upadku wody.
No gość. <laughs> Bloków nie mam. Co Karol robi w ogóle?
Kocham was wzajemnie.
Tak! Nie. Co?
Jest! Jest!
Zrobiłem Watera!
Jest! Je! Dobra, prawie zginąłem. O Boże.
Ta gra tak bardzo nie ma sensu.
Czemu ty do wody nie leciałeś, tylko łotera chciałeś robić?
Bo bym nie dał rady nawet. Jezu, ale ja zrobiłem Watera, no kurde. No ta gra jest naprawdę zepsuta.
Nie było żadnej wody.
No ta, no nie, nie było, no fajnie, fajnie, nie, nie było żadnej, no.
<laughs> No nie.
Tak, tak, nie było żadnej wody.
No to się tak baguje, że postawisz idealnie w tym samym momencie, co zginąłeś, więc no.
Mhm. Mhm, tak, na pewno.
No.
Kości nie mam.
Dobra. Czekaj. Tak. Tak. No one się same biją. Bierzcie złoto i zamknąć mordy. O nie, no i... O, dobra. <laughs>
Dobra. Okej, tak sobie zrobię. Co jest?
O, dobra. No już są w sumie dwa. O, dobra. Na to czekałem. Aha, ja wychodzę. Tyle to chyba zawsze będzie potrzebne, więc tam.
I co ma? Dobra. Takie coś.
Dobra.
Hmm. Dobra, gites.
To tak na pewno jest spawn point.
O, o, o. No i pewnie, że...
A ty?
Mm, dobra. Co tam robisz?
Dobra, no to przechodzę.
Okej. Mm, to nie popełnię tego błędu.
No nie mogę zestrzelić tego kryształu, no nie wierzę w to.
Czyli czym? Dobra, muszę patrzeć cały czas, czy to mam. A czy to mam? Dobra, mam. <laughs> A czy... O nie, nie mam te... O Boże, ale strollowałem totalnie. Dobra, ale...
Mhm. No to co, Karolku? O nie, dobra, nie będę się tutaj tak bawić, bo ty przecież grę przechodzisz.
Swet dren.
No gościu. Kurde, O B S mi się tam...
Słodki dream.
Kurde, zlagował mi się tam O B S i nie wiem, czy mi się robienie tego nagrało. Ale dobra, nieważne.
Aha, Jezu, teraz się zorientowałem, że ja przez taki długi czas nie nagrywałem.
No właśnie mi się O B S zlagował. Nie wiem czemu.
Jaki ja jestem głupi. Aha.
Co tam? Co tam?
Unlucky.
Co tam, co tam?
Nie wiem.
Co tam?
Smoku powiedz, co, smoku powiedz co tam, bo... No bo już odleciał po dwóch hitach. No fajnie.
Hmm.
Idziemy to.
No aha! No ładnie.
Zmisklikowałem. Ojej, jak ja zmisklikowałem.
Dobra, daj mi zjeść, spokojnie. Ja mam tutaj... Czemu ty mnie gonisz? Co za debil. <laughs> Co ty robisz w ogóle?
Nie umiem wysadzać łóżek. Jezus.
Zauważyłem.
Kurde, jak ja dwa, dwa razy zły przycisk. Chciałem... Dobra, już myślałem, że tu stawiasz łóżko.
Nie!
Chodź.
Nie!
Dzięki! Dzięki! Dałeś mi kolejną szansę, dobra.
Nie wierzę w to.
Teraz już jej nie zmarnuję tak bardzo. No, raczej nie.
No nie! Jak ja troluję. Dobra, zabiję smoka.
Dobra.
Postaw. Jest! Czy...
A, jeszcze jedna.
No jest! Ty naprawdę mi wywołasz kiedyś sraka. Czy już wywołał?
<laughs> Dobra, po prostu cię zabijam.
Co to za kryt dziki?
No. <gasps> Wiedziałem, że chcesz wyrzucić. Wie... Znaczy w sumie nie... O nie, o nie! Czemu ja nie mam wiadra z wodą?
Jak dobrze, że mnie wyrzucił! Jak dobrze, że mnie wy... Nie no, ten prot nic nie daje kompletnie. To jest moja szansa. Czemu podcast? <laughs> A.
Jest!
Nie!
To było dobre, to była fr3tka. <laughs> Dobra. Szybko do percza, szybko do percza.
Tak.
A nie, znaczy nie perczuję, Boże. Czy szybko do środka, nie do percza.
Już tyle smok ma żyć i jest. No co? Czemu uciekasz? Nie rozumiem, o co chodzi. Czemu uciekasz? Czemu uciekasz? Czemu uciekasz? To w sumie... Dobra, ja zabiję smoka. Jest! Perszuję, dobra. Nie, on jest perszu... Jest.
Dobra. Nie.
Nie. No nie! Co za głupi smok!
Dobrze. O Boże! No, to okej. No nie. Ale to będzie walka tylko na łóżka.
O Boże, jaki głupi smok. Już bym go zabił trzy razy.
Ja pierdzielę. A ty miałeś czas na zrobienie... No kurde! Ty miałeś czas na zrobienie sobie bazy. No więcej tego postaw może. Pies. Okej. Na szczęście po pół se...
<laughs>
Okej. <laughs> Okay.
Jest! Wygrałem.
Do portalu musisz wejść. Jest!
Nie!
Łatwo!
Ej, ale nie, czekaj, nie.
Co nie? Co nie?
Ej, ale czekaj, bo...
Co?
Ale ja zabiłem smoka.
Wygrałem, ale wszedłem do portalu. A ty nie. Nie, ale nie wygrałeś, nie wszedłeś do portalu.
No, ja też, no ja też nie wchodzę.
A musisz wejść do portalu, aby...
No już, czekaj, no, no, no czekaj, czekaj.
Nie! Musisz...
Czekaj, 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 czekaj.
Musisz... Nie.
Czekaj, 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 posłuchaj, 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 posłuchaj.
M musisz wejść do portalu, aby zakończyć grę. O Boże.
Wszedłem do portalu.
Mm, Nie, bo cię zabiłem przecież. Jest. Karol B. was killed by interna... Tym łóżkiem.
No, no, ale co z tego? Ale ja zabiłem smoka.
No tak, ale jeszcze...
Ale i też zabiłem smoka i wszedłem do portalu, a ty tylko wszedłeś do portalu. No, wszedłem właśnie teraz, przed sekundą.
No, jak wszedłeś?
No miałem, no co, spawn pointa miałem w Strongholdzie.
Tak, w Strongholdzie spawn point, a i co jeszcze?
No przecież jakoś przyszedłem dwa razy do ciebie, jak mnie zabiłeś pierwszy raz.
No, ale przynajmniej tego nie masz.
Czego?
No tego, na czacie masz. Dobra.
Ej, czekaj, no i teraz w sumie co? No bo ja zabiłem, ty pierwszy wszedłeś,
No.
czyli ty trochę wygrałeś i trochę ja. No to...
No, można tak powiedzieć.
No to trzeba zagrać finał.